Siemano wszystkim, tu Kładomaniak Peter. Chciałem wam przedstawić mój nowy pomysł, wynalazek, patent, no jak zwał to zwał. No jest to pomysł, dzięki któremu wyjedziemy kładem lub terenówką z każdego błota praktycznie. Pomysł polega na tym, że mamy takie urządzenie, które możemy zamontować w bumperze tylnym bądź przednim. Jest to taka korba. No ja to nazwałem korba, no bo przypomina korbę. Teraz wam powiem, o co w tym wszystkim chodzi. W kole mamy przyspawane odpowiednie gniazda. Akurat dwa są dospawane, żeby felga była równomiernie rozłożona. No i tą korbę, już jak się zakopiemy w błocie albo wjedziemy gdzieś w głęboką koleinę, no to wyciągamy tą korbę i montujemy ją w gnieździe. O, w ten sposób. No i co nam to daje? No na pewno większy opór, jeśli chodzi o koło. Automatycznie je poszerzamy. No i zwiększamy średnicę tego koła. No i wiadomo, jak quad będzie chodził, to dzięki tej korbie wyjdziemy z każdego błota. Z czego jest zrobiona ta korba? To są profile standardowe. Ja ją zrobiłem z profila 30 na 30, 40 na 27. No i jeszcze jest dodatkowa rzecz, że możemy tą korbę wydłużyć w dowolny sposób. O, w ten sposób. Czyli tak jakby powiększamy zasięg tej korby. Dokręcamy, wydłużamy zasięg. To zależy, w jakim błocie się zagrzebiemy. Wiadomo, że czasami jesteśmy w takiej sytuacji, że żadna wyciągarka nam nie pomoże, bo nie ma żadnego drzewa w pobliżu. Także myślę, że tak dzięki tej korbie wyjdziemy z różnych opresji. Gniazda to jest akurat felga stalowa. Gniazda są przyspawane bezpośrednio do felgi. Tu jest profil 35 na 35. Gniazda tak spawamy, żeby nam nie wystawały poza koło, no bo wiadomo, wtedy łatwo uszkodzić takie gniazda.
No dobra, tyle gadania. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie w praktyce. No dojechaliśmy, znaleźliśmy duże błoto. Quad się zagrzebał. No woda jest prawie że po kolana. Jakbym stanął w tej koleinie, to miałbym gumowce pełne wody. Także tu ani do przodu nie idzie. Do tyłu tak samo. No pora sprawdzić, czy zadziała ta korba, czy nie. Zamontowaliśmy na razie w jednym kole. No zadziałało, wyszedł bez problemu. Tylko na jedno koło założyliśmy korbę. No i jak widzieli wszyscy, wyszedł bez problemu. Naprawdę tu kolejny są duże, po kolana praktycznie. No znaleźliśmy błoto, quad się zakopał. Zresztą dodam, że tu opony są typowo błotne, Maxi Zilla, także wszyscy znacie te opony. 4x4 wrzucone. No nie da rady, no. Do drzewa daleko. Wyciągarka na nic się nie przyda. Zakładamy korbę i ogień.
Jak widzimy, błoto jest duże, to założymy z drugiej strony i wydłużymy zasięg. Także korba zdała egzamin. To przy ekstremalnym błocie tylko na dwa koła założyliśmy. A jakbyśmy założyli na cztery koła, także wyjedziemy z każdego błota. No najważniejsze to wyjechać z błota i zdjąć korbę, no bo wiadomo, szkoda kół męczyć i szkoda quada katować. Także wynalazek sprawdził się, bez wyciągarki wyjeżdżamy samodzielnie z każdego błota. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.